Kolejny tydzień, a więc kolejna porcja informacji. Maja Matyjaszek, program AZS UMCS News. Zapraszam do oglądania. Nie może być inaczej, zaczynamy od pływania i ogromnego sukcesu nastoletniej Laury Bernat, która podczas zawodów Arena Grand Prix Pucharu Polski wywalczyła minimum kwalifikacyjne na Olimpiadę w Tokio. Podopieczna trenera Sławomira Pliszki tej sztuki dokonała w wyścigu stylem grzbietowym na dystansie 200 metrów. Jej wynik to 2 minuty 9 sekund i 81 setnych sekundy. Młoda zawodniczka zdeklasowała wszystkie swoje rywalki, wygrywając z przewagą przeszło 4 sekund. Minimum to nie wszystko, bo Laura poprawiła także rekord Polski juniorów. Za nią zmagania ukończyły Zuzanna Herasimowicz, AZS AWF Warszawa i Adela Piskorska, UKS Shark Rudna. Koszykarki Pszczółki Polski Cukier AZS UMCS Lublin przegrały piąte decydujące starcie z Rafale Loki Koki Rosmedia Basket 25 Bydgoszcz 56-57. Tym samym kończą sezon Energa Basket Ligi Kobiet na pierwszej rundzie fazy play-off. Pierwsze punkty w meczu zdobyła Sierra Burdick na 0-2, ale szybko to pszczółki zaczęły dochodzić do głosu. 8-5 prowadziły po trafieniu Ilary Milazzo. Gdy w taki sam sposób na 17-7 podwyższyła Jennifer O'Neill, trener Piotr Kulpeksza wziął czas. Gdy podanie Klaudii Niedźwieckiej na punkty zamieniła Morgan Birch, zrobiło się 29-18. Straty zmniejszyła Julie McBride rzutem za 3, ale była to dopiero pierwsza celna próba z dystansu na 8 oddanych przez zespół z Bydgoszczy. Pszczółki w tym elemencie grały na 75% skuteczności. Do przerwy akademiczki wygrywały 36-26. Różnica utrzymywała się do około połowy trzeciej odsłony, ale wtedy lekkie przełamanie w postaci dwóch celnych rzutów zanotowała Burdick i Lublin wygrywał, ale tylko 39-34. Z linii osobistych rzucała Martina Fasina. Szybko pszczółki znowu odskoczyły do 10 punktów na 46-36. Ale to nie złamało zespołu gości. Przed ostatnią odsłoną na tablicy wyników widniał rezultat 48-45. Wszystko było sprawą otwartą. Niecałe 3 minuty przed końcem pszczółki miały już 5 fauli na koncie, a z linii wolnych trafiła Stankiewicz. Strata zmalała do jednego oczka. Chwilę później prowadzenie basketowi dała McBride. Na zegarze minuta i 30 sekund. Trener Szewczyk poprosił o czas. Przez kolejną minutę punktów nikt nie zdobył, a przed szansą na zwycięstwo stanęły miejscowe. Zostało 12 sekund na dokończenie akcji. Rzut wykonała Sklepowicz, ale ten nie znalazł drogi do kosza. W półfinale po 5 meczach zameldowała się Bydgoszcz.
No jesteśmy, wiadomo, zawiedzeni. No, przegraliśmy jednym punktem decydujący mecz. Sezon się dla nas skończył i tyle. Gratulacje dla zespołu z Bydgoszczy. Oczywiście powodzenia w dalszych grach. W tej serii byli lepsi o ten 1-2 punkty.
I tyle.
Drugoligowi podopieczni trenera Łukasza Achruka w imponującym stylu ograli Bestios Białystok 41-25. Najlepszy na parkiecie okazał się Antoni Maciąg, zdobywca aż 13 goli. I to właśnie po jego trafieniu z szóstej minuty miejscowi szybko wygrywali już 4-1. Goście przez pierwsze 20 minut trzymali się jednak dzielnie. Po tym czasie przycisnęli zielono-biali, a szczególnie Maciąg na 16-9. Zawodnicy Bestiosu mimo to nie odpuścili i do przerwy udało im się nieco zmniejszyć straty. Było 21-16. Ale po zmianie stron byli już bezradni. Lublinianie nie dali szans rywalom. Dobry atak i świetna defensywa sprawiły, że rywale nie mieli nic do powiedzenia. AZS wygrał 41-25. Tak prezentuje się tabela grupy spadkowej.
Panie trenerze, jak oceni pan tą pierwszą połowę spotkania z Białymstokiem, bo dobrze zagraliście.
Znaczy pierwszą i drugą zagraliśmy dobrze, drugą nawet bardzo dobrze, bo z tego, co myślę, to chyba 9 bramek straciliśmy tylko w drugiej połowie, więc rewelacyjny wynik. No, nasza obrona super, super funkcjonowała, zmusiliśmy przeciwników do oddawania rzutów z ciężkich pozycji, dużo, dużo piłek nam oddawali też w ręce, więc super. Planów taktycznych nigdy nie zdradzam, jedynie tu mogę powiedzieć, że gdzieś tam próbowaliśmy sobie wyeliminować ich człowieka, który najwięcej rzuca, nawet królem strzelców jest, no gdzieś to się tam udało, on chyba ze 3 bramki tylko rzucił dzisiaj. Antek 13 konkretnie razy, no najwięcej to z kontry, no właśnie o tym mówię. Najłatwiejsze bramki są zawsze z kontry i dzisiaj to funkcjonowało, dlatego tyle bramek po stronie Antka. Wreszcie zespół zaczyna się czuć jednością i zaczyna wszystko sobie funkcjonować, to co sobie ustalamy i gdzieś się tego trzymamy.
Futsaliści Luxiony AZS UMCS Lublin zremisowali we własnej hali z GKS-em Tychy 4-4. To mocno komplikuje sytuację akademików w walce o ekstraklasę. Do sobotniego spotkania zielono-biali przystąpili po kilkunastu dniach kwarantanny spowodowanej pojawieniem się koronawirusa w zespole. Wystarczy powiedzieć, że podopieczni trenera Konrada Tarkowskiego zdołali odbyć tylko jeden trening, po którym czekał ich mecz z Tychami. Początek był jednak dobry w wykonaniu miejscowych. Trener, w tym dniu w jego roli Łukasz Mietlicki, często rotował składem. Prowadzenie miejscowi objęli w szóstej minucie. Strzałem z dystansu popisał się Michał Tkacz i było 1-0. Ten sam zawodnik podwyższył na 2-0, ale momentalnie odpowiedział Dawid Kochanowski. Goście zmniejszyli straty. Ten gol był bardziej prezentem od gospodarzy, bo złe wznowienie od bramki Adriana Parzyszka do Wiktora Rusyna przechwycił zawodnik gości, który następnie pewnie skierował piłkę do siatki. Do przerwy wynik nie uległ już zmianie. Jednak po niej niemal od początku grę zdominowali przyjezdni. W 23 minucie udokumentował to Filip Krzyżowski na 2-2. To nie zadowalało GKS-u. Tyszanie dalej napierali, a prowadzenie w 29 minucie dał im Grzegorz Migdał. AZS znalazł się w bardzo trudnej sytuacji. Do remisu szybko doprowadził Tomasz Sekrecki, któremu rywale zostawili niemal autostradę do bramki, a on ją wykorzystał na 3-3.
Wydawało się, że teraz do przodu ruszą miejscowi, jednak stało się zupełnie co innego. Atakował dalej GKS, a na efekty nie trzeba było długo czekać. Po upływie 3 minut gry ponownie prowadzenie dał im Paweł Lisiński. Lublin musiał postawić wszystko na jedną kartę. Przez ostatnie 5 minut zielono-biali grali z wycofanym bramkarzem. Wyrównał po efektownej akcji indywidualnej i położeniu bramkarza rywali Michał Tkacz. Tym samym zapisał na swoim koncie hat-tricka. Było 4-4 i takim rezultatem zakończyło się starcie w hali Globus.
Tylko zwycięstwo było dla nas satysfakcjonujące. No a niestety nie udało się tego osiągnąć. Wiedzieliśmy, że będzie to mecz walki. Gdzieś po pierwszej połowie uważam, że poczuliśmy zbyt duży luz i to miało wpływ na drugą połowę, gdzie zagraliśmy dużo słabiej, Tychy to wykorzystały i wyszły na prowadzenie dwubramkowe. No tutaj nie ma co kalkulować tak naprawdę. Tak już mówiłem, no dla nas są istotne tylko 3 punkty w takich meczach i nie ma co patrzeć na to, czy można stracić, trzeba na pewno strzelić.
Koszykarze UNB AZS UMCS Start Lublin zakończyli sezon zasadniczy wygraną z zespołem Sokół Ostrów Mazowiecka 86-72. Przystąpią do fazy play-off z pierwszego miejsca w tabeli. Mimo udanego początku, w którym po rzucie Adama Myśliwca było już 10-2, gospodarze nie poszli za ciosem. Przyjezdni radzili sobie lepiej i po pierwszej kwarcie mieliśmy remis 20-20. To podziałało motywująco na Lublinian, którzy od pierwszych minut drugiej odsłony podkręcili tempo. Po 5 minutach ich przewaga urosła do 10 oczek. Po rzucie Mateusza Wiśniewskiego zrobiło się 30-20. Ostatecznie do przerwy tablica pokazywała wynik 40-28. Mimo że trzecia kwarta była już na korzyść Sokoła, to w kolejnej ponownie lepsi okazali się gospodarze. Akademicy wygrali 86-72. W pierwszej rundzie fazy play-off rywalem Lublina będzie AZS UJK Kielce.
Weszliśmy w mecz bardzo nerwowo, tak samo w trzeciej kwarcie i przez to drużyna Sokoła mogła nas być równorzędnym przeciwnikiem. Zresztą Sokół Ostrów nie jest słabą drużyną, naprawdę zasługują na te trzecie miejsce w naszej mocnej grupie. Więc mecz troszeczkę weszliśmy nerwowo. No i widać i czuć tą atmosferę przed playoffami, bo tak jak wiemy, za 3 dni już playoffy się zbliżają i widać, zawodnicy troszeczkę już to odczuwają i myślami może byli przed pierwszym przeciwnikiem w playoffach, bo ten mecz miał jedynie znaczenie takie, żeby podtrzymać pasę zwycięstw i żeby nie przydarzyła się porażka, bo tak naprawdę my byliśmy na pierwszym miejscu i Ostrów był na trzecim w przypadku porażki czy wygranej jednego czy drugiego zespołu.
Także zwycięstwem zakończył się mecz naszych szczypiornistek, które na wyjeździe walczyły o punkty z WKPR Wesoła Warszawa. Spotkanie od początku lepiej układało się dla miejscowych. Podopieczne trenera Patryka Maliszewskiego w 10. minucie po trafieniu Gabrieli Tomczyk wygrywały już 6-1. Dobrze radziła sobie Anna Rosa. Do przerwy akademiczki prowadziły 15-9. Po zmianie stron spotkanie było bardziej wyrównane. Skuteczna z linii karnych była Julia Skubacz, której trafienia przybliżały MKS do zwycięstwa. Ostatecznie AZS pewnie wygrał 30-26 i aktualnie zajmuje wysokie, bo czwarte miejsce w tabeli pierwszej ligi.
Ready to Win to cykl UMCS-u, który ma zachęcać przyszłych studentów do podjęcia nauki w jego murach. Bohaterem drugiego odcinka jest zawodnik AZS UMCS Szymon Żywko.
Studia informatyczne podjęte na Wydziale Matematyki, Fizyki i Informatyki Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej to klucz do mojej przyszłości.
Ready to Win to cykl, w którym każdego tygodnia poznamy bliżej sylwetkę jednego z naszych studentów sportowców.
Konkretne umiejętności zdobyte na tym kierunku pozwolą na znalezienie pracy w branży IT bez najmniejszego problemu.
Bo jak wiemy, studia to nie tylko nauka, ale także miejsce do rozwijania innych pasji.
Informatyka to nie wszystko.
Uczelnia daje taką możliwość dzięki programom, które ułatwiają godzenie aktywności w różnych sferach życia akademickiego.
Jestem aktywnym sportowcem i rozwijam się w tym kierunku. Lekkoatletyka to moja pasja, a dzięki programowi
W plebiscycie na zawodnika tygodnia z wynikiem 184 głosów wygrała Klaudia Pawlik. Wyróżnienie otrzymała za zwycięski mecz z KSZO Ostrowcem Świętokrzyskim. Ten był jej ostatnim w barwach AZS-u przed wylotem na stypendium do Stanów Zjednoczonych. W tym tygodniu nominowani są Antoni Maciąg, Laura Bernat, Michał Tkacz, Gabriela Tomczyk i Mateusz Wiśniewski. Głosowanie trwa na Facebooku AZS UMCS Lublin. Gościem ostatniego odcinka Twarzą w Twarz był Mikołaj Kotyra. Mikołaj to lekkoatleta specjalizujący się w biegach sprinterskich, medalista Mistrzostw Europy do lat 18. Zachęcamy do obejrzenia całego materiału na naszym kanale YouTube. Przez ten czas, kiedy nie mogłeś robić tego, co kochasz, brakowało Ci tej adrenalinki?
Oczywiście. Na początku miałem taką chwilę, że mam chwilę przerwy dla siebie, teraz mogę coś porobić, w końcu jakimiś innymi pasjami się zająć, ale po chwili zaczęło mi tego brakować. Siedziałem po prostu w domu, nie miałem na nic ochoty, bo wiedziałem, że inni moi znajomi biegają na zawodach, robią życiówki, zdobywają medale, a ja siedzę po prostu w domu przed telewizorem i ich oglądam tylko.
To już na tyle w dzisiejszym wydaniu. Dziękujemy za uwagę. Zachęcamy do zostawienia lajka i zasubskrybowania naszego kanału YouTube. Do zobaczenia!